Witam Was, moje drogie rybki, na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień, moi drodzy, dla Waszego znaku zodiaku. Oczywiście przypominam o tym, że czytanie jest ogólne, nie musi z Wami rezonować. Bierzcie to, co do Was najbardziej tutaj przemawia, do Waszej sytuacji życiowej. Czasówka dla singli oczywiście jest w opisie. No a ja zaczynam od tej pierwszej grupy, która jest w jakiegokolwiek rodzaju relacjach czy związkach jakichś na obecną chwilę. Jeśli chodzi o temat pracy, wiecie co, tutaj macie pozytywne energie ruszenia do przodu z jakimś tematem. Jako kartę wyjściową macie ósemkę kielichów, więc to jest karta, kiedy zaczynamy albo się z czegoś wycofywać, ale też jakby idziemy w dobrą stronę, jakby zmieniamy ten kurs myślenia, kurs powiedzmy naszego zapatrywania się na jakieś tematy. Jest zmiana w każdym razie i decyzja podjęta bardzo słusznie. Możliwe, że do tej pory był taki czas, kiedy no nie za dużo się działo tutaj w tym temacie ogólnie pracy, kariery czy finansów. Decyzja, jaka będzie, lub też po prostu coś się tutaj ruszy najnormalniej w świecie, prowadzi do sukcesu, do pieniędzy, do naprawdę bardzo pozytywnej energii, kiedy no jakby nie odczujecie już tutaj żadnego zachwiania. Bardzo ładne, ładne karty, jeśli chodzi o ten temat pracy. Pozytywnie, dobre, fajne zmiany. Wiecie co, macie dalej tutaj Króla Mieczy, więc decyzje mogą przyjść albo od właśnie szefostwa, albo może być tak, że po prostu wy tutaj jesteście tą osobą, która jakby w końcu podejmie jakąś konkretną decyzję, bo Król Mieczy, on się tutaj opiera przeważnie na takim myśleniu bardzo praktycznym, takie podejście praktyczne do życia i bez jakichś dylematów specjalnie, bez jakichś uczuć, konkretnie, logicznie, po takiej dobrej analizie decyzja jest podjęta, ale jakkolwiek i czegokolwiek nie będzie to dotyczyło w tym tygodniu, czy to jest praca już, czy w ogóle ogólnie życie, to jest bardzo pozytywna zmiana tutaj dla osób, które by ewentualnie były w jakichś takich toksycznych partnerstwach, ale nie musi to być partner wasz życiowy, po prostu w jakimś takim, no nie wiem, w jakimś otoczeniu osób, które narzucają wam troszeczkę też swoją władzę i próbują tutaj jakby poddawać waszą osobę jakiejś presji, czy tak narzucać jakieś swoje zdanie. Wy tutaj się z tego będziecie też wycofywać, więc bardzo takie dużo takiej ładnej energii, dobrej decyzji, bym powiedziała, na ten tydzień. Macie asa buław, więc tutaj dla was akurat ten as buław pokazuje szansę, czyli konkretnie na jakąś zmianę właśnie, czyli to, o czym powiedziałam, ale jakby ogólnie do niej będziecie tutaj dążyli. Może to dotyczyć kariery, może to finansów. Ważne, abyście jakby wykorzystali tą szansę, którą ten as buław niesie, bo asy dają nam taką chwilową energię właśnie, która jest do wykorzystania, jakaś szansa po to, aby coś się ruszyło i od Was tak naprawdę zależy to, jak szybko to się ruszy i czy dacie sobie tą szansę, tak? Czy ją w dobrym momencie złapiecie, że to do Was tutaj przyszło, więc jakby nie stójcie zbyt długo i nie czekajcie, tylko wykorzystujcie to, co Wam tutaj ten los właśnie oferuje, a według mnie naprawdę pozytywnie. Tutaj też jest jakaś podróż, zmiana w ogóle otoczenia, ale też pokierowana taka jakby do pewnego momentu mogliśmy kroczyć tą drogą, jedną konkretną, tą samą, może wręcz codziennie, a teraz jakby przychodzi decyzja, żeby coś zmienić w tym naszym życiu, więc tak ogólnie tutaj podsumowując ten temat i pracy, i ogólnie tutaj w tym tygodniu dla Was, no to macie jakieś wycofanie się z czegoś, co Wam nie służyło, coś, co już u Was jakby doszło do pewnego momentu, no chciałam powiedzieć, kiedy to tolerowaliście, tak? A teraz będziecie tutaj jakby już zmieniali w ogóle dużo, dużo tematów w tym waszym życiu. Teraz to, co dla was w uczuciach się pokazuje, wiecie co, macie kartę sprawiedliwości, więc tutaj jest jakiś osąd w tym waszym partnerstwie. Możliwe, że tu chodzi już konkretnie o te sądy, bo wiecie, że sprawiedliwość to jest właśnie już urząd, który jakby musi rozstrzygnąć niektóre tematy, więc albo takie bardzo konkretne podejście do tematu waszego partnerstwa, czy jakieś decyzje może pomiędzy wami, ale takie po to, żeby tutaj wyrównać ten ogień i te uczucia, te emocje, bo rzeczywiście tu dzieje się tutaj między wami lub działo, ale pozytywnie, tak, tylko może nie było tej równowagi, która tutaj następuje, więc jakby dogadanie się w jakimś temacie, ustalenie priorytetów i później podążanie zgodnie z tymi tematami do przodu, więc bardzo ładne karty macie. Znaki zodiaku, które Wam się tutaj pokazały. W karcie Króla Mieczy macie bliźnięta pokazane, moi drodzy.
Rycerz buław to jest nasz lew pokazany. No i macie wagę i 9 kielichów, no to już nie będziemy tutaj aż tak daleko sięgać, ale to są jakby trygon wody, czyli też i wasz tutaj znak, więc no, na pewno jesteście tutaj jednym z partnerów pokazany, tak? Teraz dodatkowe te karty jeszcze i przechodzę do singli, więc macie jakąś transformację rzeczywiście tutaj na ten tydzień. Wieża, więc baran tu się też tam pokazuje, ale jakby odchodzicie od takich trudnych, ciężkich tematów, to przede wszystkim tutaj coś, co myślę, że z osobami w waszym otoczeniu wam w jakimś aspekcie coś tutaj wam jednak nie szło zbyt dobrze. Może być tak, że tutaj ktoś no niestety był pod wpływem osób, które z nim, albo wy z kimś, albo ktoś z wami tutaj walczył w ostatnim czasie o jakieś takie niekoniecznie ważne tematy. No i jakby tutaj już doszliście do takiego momentu, że trzeba to zostawić, odejść i no i ta transformacja jednak troszeczkę jest tego życia, nie wiem czy towarzyskiego, ale na pewno tutaj jakichś takich osób, z którymi na co dzień się potraficie komunikować, czy widzicie się, tak? Więc tutaj w tym temacie jest jakaś zmiana. Lub właśnie jakieś pogodzenie się z osobami, z którymi w ostatnim czasie byliście pokłóceni, więc to też jest jakby jedna z tych rzeczy, które się tutaj pokazują. No i dwie buławy, no to mamy takie zastanawianie się nad czymś, macie jakąś opcję, coś do wyboru w tym tygodniu i no i jakby chcecie w coś wejść, ale nie do końca i prawdopodobnie nie będzie tutaj decyzji zbyt szybko, bo dwie buławy to jest taki moment, kiedy bardzo długo czekamy, aż może jeszcze więcej tematów się wyjaśni, więcej się pokaże i wtedy łatwiej będzie podjąć tą decyzję, czy tak w sensie, czy plusy, czy minusy Wam się pokażą, a wtedy będzie już bardziej jasne, czy łatwiej Wam będzie podjąć tutaj tą decyzję. No ale i tak macie jakąś transformację bardzo dużą. Na pewno powiedzmy jakby w Waszym stosunku myślenia ogólnie w tym tygodniu, więc chyba tyle. Myślę, że Myślę, że ogólnie bardzo ładna, znaczy to na pewno się tak karty Wam pokazują, że ogólnie bardzo ładna transformacja tu jest czegoś fajnego, pozytywnego i konkretne kroczenie ku lepszemu, także bardzo pozytywnie. No a ta energia tutaj tych dodatkowych kart to jest tylko taki jakby jeszcze dodatkowa wiadomość i nie musi być tutaj najbardziej istotna w tym tygodniu dla Was akurat. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia i do usłyszenia, moje drogie rybki. I witam teraz single, moi drodzy, tygodnióweczka dla Was. To, co dla Was się pokazuje, jest niesamowite. <laughs> Przede wszystkim dlatego, bo macie 5 wielkich arkan, jeśli chodzi o temat pracy i tak ogólnie tutaj na ten tydzień, więc bardzo taka ostra energia, ale wiecie co, bardzo też pozytywna, dlatego że macie główną tą energią wyjściową, macie kartę gwiazdy, więc jest bardzo fajnie, pozytywnie, dużo nadziei tutaj jest, dużo spełniania jakiegoś marzenia, czegoś zupełnie nowego i to takiego naprawdę pod jakąś konkretną kontrolą tutaj z waszej strony, więc bardzo, bardzo pozytywnie. Nie dość, że macie jakby ruch z czymś zupełnie nowym, to jest bardzo przemyślane i tak naprawdę ta nowa koncepcja, która się tutaj dla Was pokazuje, właśnie przyniesie Wam spokój, balans i równowagę w tym tygodniu. Bardzo, bardzo pozytywnie, bardzo ładnie. Karta gwiazdy, moi drodzy, to jest karta wodnika i w głupcu macie wodnika też pokazanego, więc nie wiem, czy ten znak zodiaku w ogóle w tym tygodniu u wielu naprawdę znaków zodiaku się pokazywał, więc wodniki tutaj jakoś bardzo kontrolują ten tydzień. Nie wiem, czy macie taką osobę spod tego znaku właśnie w waszym otoczeniu. Jeśli tak, no to rzeczywiście też ten wodnik będzie jakby no, działał tutaj z wami w tym tygodniu. Ale poza tym się pokazuje wam raczek, pokazuje wam się strzelec, pokazuje wam się skorpion. Mamy kartę śmierci, która też przynosi bardzo dużą transformację dla was. Macie koziorożca pokazanego, macie kartę kochanków, czyli bliźnięta tutaj się pokazują. No bardzo dużo, niesamowicie jakby przełomowe karty macie bardzo. I tutaj macie jeszcze wieżę jako dodatkową kartę oczywiście, ale to też jest wielkie arkano, więc jakby tutaj naprawdę są dużo takich życiowych decyzji, a jeśli nie, to one tutaj do Was już przychodzą i naprawdę niesamowita transformacja się tutaj w Was pokazuje. Już sama karta śmierci i sama karta wieży, one są niesamowicie podobne.
W jednej los jakby za nas wybiera, czyli jakby coś, co już powinno zostać załatwione za nami. Tutaj los Wam w tym pomoże, że tak będzie. No i macie kartę śmierci, która mówi o tym, że tutaj w Was już jakaś zmiana właśnie jakby się rodzi w jakichś konkretnych tematach i Wy najlepiej będziecie wiedzieli, o co chodzi. Bardzo duża transformacja, która wychodzi od nas samych, aby już podjąć decyzję w czegoś, czym tkwiliśmy już od bardzo długiego czasu, a teraz przyszedł czas na to, żeby to zmienić. Ja chowam kartę wieży, bo będę tasować karty, żeby jeszcze na tą kartę śmierci ku jakiemuś takiemu, nie mówię tradycji, ale jakby mojemu przyzwyczajeniu już, żeby jeszcze na kartę śmierci położyć dodatkową kartę, jakby dopowiedzieć jeszcze, o co tutaj nam z tą śmiercią chodzi. I będę tasować kartę, a będę Wam jeszcze tutaj opowiadać, co się dzieje. Więc w karcie Rydwanu, jeśli chodzi o temat pracy, no ruszacie z jakimś bardzo pozytywnym, nową propozycją, nową energią, nowym pomysłem. Tu jest bardzo duża zmiana. Rydwan to jest szybka zmiana, to jest naprawdę bardzo szybkie działanie i ruszanie w tym kierunku właśnie tej nadziei, która się w Was, czy pomysł taki bardzo pozytywny w Was się urodził. Karta umiarkowania, no to tylko Was doprowadzi do tego, że ten spokój zostanie uzyskany, że cel konkretnie zostanie przez Was uzyskany, więc jakby nie będzie tutaj nikt w stanie Was zatrzymać, co jest fajne, pozytywne w dążeniu do właśnie zrealizowania czegoś w Waszym życiu, w tej pracy konkretnie. Macie kartę głupca, więc tu są jakby zupełnie wejście w coś zupełnie nowego. Nie wiem, czy mogłaby to być zmiana pracy, ewentualnie oczywiście jak najbardziej tak, no bo głupiec wchodzi w jakąś nową, konkretnie i fizycznie w jakąś nową sytuację w swoim życiu, więc zaczynamy jakby nowy projekt, nowe wyzwanie od samiutkiego początku, od dołu, także jest śmiałe kroczenie do przodu, jest odwaga tutaj w tej karcie, bardzo fajna, pozytywna energia spontaniczności często, ale też takiego właśnie jakby na ten moment nie przyglądania się jakby co mnie może spotkać, co mnie może czekać. Tu jest bardziej określenie jakby na nowo tego, do czego chcecie dążyć, jak chcecie żyć w tym swoim życiu, więc ta przyszłość jest przed wami cały czas otwarta. No jak wiecie, karta głupca mówi o tym, że tutaj zawsze przychodzi jakiś dzień, kiedy można coś zacząć od początku, tak? Nawet jeśli w poprzednim czasie Z jakimś tematem sobie nie poradziliście, tutaj zawsze przychodzi szansa na nowo, żeby w tym temacie znowu spróbować, więc tak przykładowo oczywiście mówię, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. No jest nowy początek, jest decyzja, ale taka konkretna, życiowa, czegokolwiek to nie dotyczy, czy to jest jakaś osoba z waszego otoczenia, czy to jest właśnie zmiana pracy, czy to zmiana w ogóle naszego stylu bycia, życia, mniej w siedzeniu, więcej w ruszaniu się, w podróży, bo tutaj Rydwan też oczywiście mówi o tej podróży. No i gwiazda to jest dużo nadziei i pamiętajcie, gwiazda to jest też taki optymizm, to jest taka nadzieja, ale też szansa, która właśnie do Was tutaj od wszechświata niemalże zostaje wysłana. Szansa na to, żeby to wykorzystać i to jak najszybciej, bo pamiętajcie, tak na przykładzie spadającej gwiazdy, to jest takie bardzo ulotne, bardzo szybko to się jakby obrazuje, kiedy na to patrzymy, kiedy na to zjawisko patrzymy, ale dokładnie jest tak samo w życiu, chociaż oczywiście ten czas jest dużo dłuższy niż tak patrząc na taką spadającą gwiazdę, ale chodzi o sam fakt, że no ten czas jednak kiedyś tam przeleci i macie wy to wykorzystywać jak najszybciej się uda, nie przegapić tego w każdym razie, bo to wam przynosi tutaj coś bardzo pozytywnego, szczęśliwego. No teraz ten temat uczuć i jeszcze na tą kartę śmierci może wyjmę. No tutaj według mnie jednak w tej pracy będziecie dążyć albo do zmiany, na pewno to się wiąże z poprawą, jeśli chodzi o finanse. Dużo takiej stabilności tu się pokazuje. Nowe pomysły, jakieś prezenty, jakiś nowy zastrzyk pieniędzy, no coś tak bardzo korzystnego, wiecie? I może być tak, że tutaj od jakiejś osoby też dostaniecie propozycję, nawet wręcz wchodzenia w jakiś układ, no już nie chcę nawet mówić o pierścionku zaręczynowym, ale to też się tutaj może pokazać, bo to jest taki właśnie, ktoś nam tutaj coś chce zaoferować, wyciągnąć rękę, nawet w sensie na zgodę w tym naszym życiu, a wy powinniście z tego skorzystać. Bo wiecie, dlaczego karta śmierci to jest taki moment, kiedy dopóki nie zamkniecie tej przeszłości, czyli tych drzwi za wami, które już powinny być dawno zamknięte, a teraz przyszedł jakby moment na to, żeby to zrobić, dopiero wtedy to nowe się otwiera na was, ok? Więc jakby im dłużej tkwicie w tym, z czym już może dobrze się czujecie, ale z czym już się nie rozwijacie, a chcecie, w końcu może przyjdzie taki dzień, moment, że chcecie tutaj zmianę wprowadzić, to wtedy to się zacznie naprawdę realizować.
I teraz w tych kartach na uczucia dla Was, to co się pokazuje, to tak bardzo tkwicie w jakimś relacji, z którą skończyliście, która się pokazuje w Waszej przeszłości. Bardzo taka relacja partnerska, która przynosiła Wam wszystkim bardzo dużo satysfakcji, bardzo dużo przyjemności, ale jednak nie byliście tutaj w tej relacji sami, więc jakby skończony jest temat i skończony temat fizycznie, ale jednak w Waszej głowie jeszcze on tutaj tkwi i te Wasze emocje tutaj nie dają Wam spokoju. Możliwe, że dobrze było, żeby troszeczkę zmian wprowadzić. Karta świata to jest karta też zakończenia jakiegoś etapu, więc może już ta transformacja się tutaj dokonuje. Może odpowiedzią na to, co się wydarzyło, jest coś zupełnie nowego, nowa osoba w naszym życiu też, lub po prostu podróż jak najdalej od tego miejsca, w którym teraz nie za dobrze się czujecie, więc może pozwólcie sobie też troszeczkę na to, żebyście odpoczęli albo coś po prostu zamknęli, bo to też będzie jakby rodzaj odpoczynku, bo zrzucicie z siebie jakiś ciężar tutaj, który już tkwi, tak jak powiedziałam, od przeszłości tutaj jeszcze w Was siedzi i dotyczy, może wypłynąć tutaj, może w tym tygodniu, dlatego o tym tak zaczniecie tutaj znowu rozmyślać, ale tego tak naprawdę już nie ma i nie ma po co się nad tym tutaj zastanawiać, dlatego że trójkąty to są trójkąty, ok? I tutaj rzeczywiście w tych waszych kartach to tak się pokazuje, więc jakby najlepsze, co możecie zrobić dla was, czy dla ogółu sytuacji, to właśnie zrezygnować sobie tutaj. No i muszę to powiedzieć oczywiście, bo dla części z was, którzy nie są, no nie wiem, w jakiejkolwiek relacji jesteście singlami, ale może być tak, że tutaj chodzi o jakieś dziecko, o poczęte dziecko już, ja bym powiedziała wręcz nawet. Tak to się tutaj pokazuje, że może być jakaś ciąża tutaj, więc nie wiem, dla kogo to jest wiadomość, czy dla kogokolwiek. Jeśli nie, no to chodzi o zupełnie jakiś inny rozwój, też jakby może to być wręcz jakieś nowe dziecko, w przenośni oczywiście określając nowy biznes, tak? Czy jakiś, no nie wiem, jakiś temat, który równie bardzo Wam się kojarzy z takim właśnie no, radością z czegoś takiego, co jest w przenośni Waszym dzieckiem, tak? Więc to jest to, co na te Wasze karty ogólne się przekłada.
A teraz jeszcze te dodatkowe karty, które tutaj dla Was mam, one się troszeczkę zmieniły, dlatego że potasowałam je do karty śmierci, więc mieliście tam wieżę, która też mówiła o tej transformacji. A teraz macie cztery buławy, więc ta transformacja dla Was tak samo wyjdzie Wam na dobre. To jest chyba zmiana domu w związku z porównaniem z tą wieżą, którą schowałam. Cztery buławy to są fundamenty domu, czyli coś będziecie budować tutaj na nowo, konkretnie. Bardzo dużo satysfakcji i zadowolenia Wam to przyniesie, więc bardzo fajne, pozytywne karty, ale może być tak, że jeszcze nie do końca ze wszystkim będziecie zdecydowani tutaj ja bym powiedziała pod kątem pracy więcej, a jeśli nie tej drugiej osoby, tak, która by się ewentualnie też tutaj pokazywała. Macie 5 mieczy, więc tu jest karta troszeczkę jakichś osób, które zawsze muszą postawić na swoim, które zawsze chcą mieć rację, które zawsze chcą jakby odnosić zwycięstwo i jakby tutaj nie pozostawiać tej reszcie jakby złudzeń, tak, kto tutaj rządzi, więc to jest chyba jaka to taka dodatkowa energia tutaj dla Was, czy podpowiedź. Pozdrawiam Was, moje drogie rybki, trzymajcie się, wszystkiego dobrego Wam życzę w tym tygodniu i do usłyszenia, moi drodzy. Wszystkiego dobrego.